Nazywam się Mateusz. Chyba nigdy nie zapomnę tamtego piątkowego popołudnia, kiedy zwykła szkolna rzeczywistość zaczęła przypominać koszmar, z którego nie da się obudzić. W naszej szkole od kilku tygodni panowała napięta atmosfera. Policja krążyła wokół budynku częściej niż autobus linii 17. Wszyscy szeptali o jakiejś serii zagadkowych zniknięć uczniów z okolicznych placówek. Nikt nie wiedział, co się naprawdę dzieje, ale każdy czuł, że coś nie jest tak, jak powinno. Tego dnia zostałem w szkole dłużej, bo musiałem odrobić karę za spóźnienia. Kiedy wyszedłem z klasy, korytarz był podejrzanie pusty. W soboty odbywały się koła zainteresowań, więc zwykle było tu pełno ludzi. Tym razem cisza była tak gęsta, że aż bolały mnie uszy. Ruszyłem w stronę wyjścia, ale wtedy zobaczyłem, że światła na końcu korytarza migają, jakby instalacja elektryczna prosiła o ratunek. Zatrzymałem się. Coś było w tej ciszy, jakby czyjeś kroki, ledwo słyszalne, powolne, przeciągłe. Zacząłem iść szybciej, a może nawet trochę biec. I wtedy zauważyłem sylwetkę stała przy szafkach, wysoka, nieruchoma, jak cień, który zapomniał się ruszyć. W pierwszej chwili pomyślałem, że to woźny, ale ta postać była zbyt statyczna, zbyt spokojna. Halo? Zapytałem, próbując brzmieć odważniej niż się czułem. Postać nie odpowiedziała, ale zrobiła krok. Jeden, powolny, jakby celowo przeciągany serce uderzyło mi gdzieś w gardło. Wtedy zauważyłem rękawiczki, czarne, i coś błyszczącego w dłoni, choć nie byłem pewien, co to było. Światło odbijało się zbyt mocno, żeby rozpoznać. Odwróciłem się i ruszyłem biegiem. Wtedy korytarz, który znałem na pamięć, wydał mi się dłuższy niż kiedykolwiek. Każdy mój krok odbijał się echem, jakby cała szkoła słuchała, wstrzymując oddech. Dobiegłem do drzwi. Zamknięte. W panice szarpnąłem klamkę jeszcze raz. I jeszcze raz. Nic. Za plecami znów usłyszałem kroki. Powolne, miarowe. Jakby ktoś nie spieszył się wcale. Jakby wiedział, że i tak mnie dogoni. Wtedy usłyszałem dźwięk telefonu. Mój. Drżał w kieszeni jak opętany. Wyciągnąłem go drżącymi dłońmi. Jeden SMS. Nie odwracaj się. Nie wiem, skąd ktoś wiedział, co robię, ani kto wysłał tę wiadomość. Ale zrobiłem to, co każdy by zrobił w takiej sytuacji. Uniosłem głowę, spojrzałem przez szybę w drzwiach ewakuacyjnych. Na zewnątrz stała policja. Kilku funkcjonariuszy biegło w stronę wejścia. Krzyczeli coś, czego nie słyszałem przez szybę. W jednej sekundzie wszystko przyspieszyło. Hałas, kroki, komendy, otwarcie drzwi.
Kiedy wpadłem w ich ramiona, odwróciłem się po raz ostatni korytarz. Był pusty. Jakby nikt tam nigdy nie stał. Jakby wszystko było tylko złym snem. Ale policja nie przyszła bez powodu. Wiedzieli, że ktoś znów pojawił się w szkole. Że seria tajemniczych zniknięć nie była przypadkiem. A ja? Od tamtego dnia wciąż słyszę w głowie tamte kroki. Powolne. Między dźwiękiem jednego a drugiego zawsze jest ta sama, nienaturalna cisza. Jakby ktoś wciąż szukał kolejnego ucznia, który zostanie w szkole po lekcjach.